Cześć, wiecie, że jestem oszczędny chłopak, więc dzisiaj sprawdzimy, czy warto przepłacać, więc kupię e, kolę Freeway i porównam ją z kolą zwykłą. Widzimy, w cenie jest olbrzymia różnica, trzydzieści dziewięć centów kosztuje tylko kola Freeway, a kola normalna dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Czy warto aż tyle przepłacać? Zaraz się dowiemy. Przetestuję te dwie puszki, kola Freeway i kola oryginalna. No już jestem teraz, mogę robić ten test. E, mamy tutaj Coca-Colę oryginalną z lewej i podróbkę Freeway z prawej. Chcę sprawdzić, czy warto przepłacać, czy nie. Także otwieram jako pierwszą Coca-Colę. Niech będzie ta podróbka. Testuję sobie w busie, bardzo się pić chce, więc przy okazji sobie je wypiję. Wiem, że kola jest niezdrowa, ale to test dla tych, co piją kolę, lubią i od czasu do czasu sobie ją kupią. Więc sprawdzę, czy jest sens przepłacać. No to pierwszy łyczek. No co mogę powiedzieć? Dopóki się nie napiłem tej drugiej, powiedziałbym, że to normalna, oryginalna kola. No ale pewnie będzie zaskoczenie, jak spróbuję tej drugiej. Wezmę jeszcze łyczek. Mocno nagazowana. I co najlepsze, nie jest, nie jest jakoś mega słodka. Dobra, próbuję tą drugą. No i czas teraz na oryginalną kolę. Czy warta jest swojej ceny? Na pewno różnica jest duża. Tutaj trzydzieści parę centów, tutaj ponad euro. Czy euro, nie pamiętam już. No to wjeżdża teraz Coca-Cola oryginalna. Próbujemy. No zdecydowanie jest różnica. Marka to marka. Ta kola jest dużo smaczniejsza. Ten gaz się jeszcze dłużej utrzymuje w buzi niż przy tej pierwszej coli. Tam szybko zanika. Jest też gazowana, czuć ten gaz, ale tak szybko przechodzi. A tutaj w Coca-Coli ta Coca-Cola oryginalna jest dużo słodsza. To akurat chyba powinno być na minus. Jest ogromna różnica między tą kolą oryginalną a tą, więc cena jak najbardziej adekwatna do firmy, do smaku, do jakości. Jeszcze która ma więcej kalorii? Tutaj mamy na sto mililitrów trzydzieści dziewięć kalorii, tylko dobrze, dobrze ja to czytam. A przy oryginalnej czterdzieści dwa, więc tutaj jest więcej. Czuć też, że jest dużo słodsza. Ma dużo więcej smaku w sobie ta kola. Bardziej orzeźwia. No a ta od bidy może być. Różnica w cenie i różnica w smaku, więc tak jak powinno być. Koniec testu. Opiłem się tymi kolami. Trzymajcie się, do następnego. Cześć. Zostawcie obserwację, polubienie i dalej będziemy testować następne rzeczy. Na razie.